Kochani, dziś zapraszam Was w podróż egzotyczną, afrodyzjakalną, troszkę odurzającą, bo dokładnie takich doznań zapachowych, węchowych dostarcza olejek ylangowy. Olejek ylangowy bądź ylang ylang jest destylowany z dużych, żółtych kwiatów tropikalnego drzewa Cananga odorata. Polska nazwa tej rośliny to jagodlin wonny. Jest to olejek szeroko stosowany zarówno w aromaterapii, jak i w kosmetyce, jak i w perfumerii. Kwiaty są zbierane, zanim zostaną poddane destylacji, są zbierane o wschodzie słońca, bo wtedy aromat ich jest najintensywniejszy. Natomiast aromat tego olejku można z pewnością określić, tak jak już troszkę powiedziałam, jako egzotyczny, kwiatowy, intensywnie słodki, wręcz mdły. Wręcz bym powiedziała troszkę mdły, a nawet taki odurzający. Jest to w każdym razie zapach, który nikogo nie pozostawia obojętnym. Są osoby, które go uwielbiają i są osoby, które go nie znoszą. Ale często ta druga grupa potem dojrzewa i to też zależy od tego, w jakim momencie jesteśmy w życiu, jakich olejków potrzebujemy. Natomiast rzeczywiście to jest jeden z tych olejków, który pod względem zapachu nie pozostawia obojętnym. Jest on szeroko stosowany w aromaterapii, dlatego że historia jego stosowania na świecie jest bardzo, bardzo długa. I jego działanie dzięki temu jest bardzo dobrze poznane i szeroko udokumentowane. Olejek ylangowy przede wszystkim bardzo korzystnie wpływa na układ nerwowy. Wprowadza nasz organizm w taki stan głębokiego relaksu, uspokaja, łagodzi odczuwanie stresu i łagodzi też bezsenność, która właśnie stresem jest wywołana. Łagodzi też stany lękowe, takie uczucia jak złość, frustracja, smutek, a nawet więcej niż smutek, takie przygnębienie, przytłoczenie. Jeżeli natomiast zmagamy się z takim natłokiem myśli, mamy takie zamieszanie i właśnie taki natłok myśli, to olejek ten pomoże właśnie nam umysł wyciszyć i to uspokoić. Jest to olejek z pewnością, który zostałby wymieniony jako jeden z Najskuteczniej wspierający terapię różnego rodzaju stanów depresyjnych. Dlatego <clears throat> jeżeli ktoś się zmaga z obniżonym nastrojem, to z pewnością jest to jeden z olejków, po które warto sięgnąć w pierwszej kolejności. On oprócz tego działania takiego właśnie wyciszającego, uspokajającego, działa też aktywująco <clears throat> przy tego typu zaburzeniach. Oprócz tego, że olejek ylangowy ma pozytywny wpływ na układ nerwowy, ma też pozytywny wpływ na układ krwionośny. I stosowany obniża ciśnienie krwi, spowalnia bicie serca, spowalnia tętno, spowalnia też oddech i go pogłębia. Ma też działanie afrodyzjakalne, tak jak już wspomniałam, afrodyzjakalne, euforyczne, podnosi libido i wzmacnia przyjemność z doznań seksualnych. Drugim takim aspektem, w którym jest olejek ten stosowany, oprócz właśnie działania pozytywnego na układ nerwowy, na nasze emocje, to jest działanie na skórę. Olejek ylangowy ma działanie właściwości antyseptyczne, reguluje wydzielanie sebum i dlatego jest bardzo dobry do pielęgnacji skóry tłustej, z problemami łojotokowymi. I oprócz tego, że pozytywnie wpływa na stan skóry, pozytywnie też wpływa na stan włosów. Czyli na przykład, jeżeli dodamy go do preparatu do pielęgnacji włosów, to nie tylko on zmniejszy przetłuszczanie się skóry, ale też zmniejszy wypadanie włosów i będzie stymulował ich porost. Jeżeli chodzi o skórę, to olejek ylangowy też łagodzi ukąszenia owadów. Możemy go łączyć z najróżniejszymi olejkami eterycznymi, kwiatowymi na przykład, jeżeli chcemy uzyskać, jeżeli chodzi o emocje, efekt właśnie takiego wyciszenia, uspokojenia, no to lawenda, rumianek, paczula, może być sandałowiec, to już bardziej drzewa. Bardzo dobrze jego mdłość przegryzają cytrusy. Ja najbardziej lubię go łączyć z olejkiem geraniowym. To też jest olejek kwiatowy, też bardzo dobrze działa na skórę, ale z kolei właśnie on jest taki troszeczkę, bym powiedziała, cytrusowy, gryzący i bardzo pięknie przegryza tę mdłość jednak olejku ylangowego, ale to jest bardzo fajne zestawienie też na skórę. No i oczywiście wszelkiego rodzaju olejki cytrusowe. Ja bardzo lubię bergamotkę, tutaj też się pięknie komponuje, dlatego że bergamotka oprócz tego cytrusowego aromatu ma też aromat kwiatowy, więc tutaj z kwiatowością ylang ylang też pięknie współgra. Także po to możemy sięgnąć i zarówno jeżeli robimy kompozycję pod kątem emocji, jak i pod kątem skóry.
To, o czym chciałam jeszcze powiedzieć, to takie głębsze emocjonalne znaczenie tego olejku, bo jak powiedziałam, ogólnie na układ nerwowy działa w sposób wyciszający, uspokajający, ale zawsze olejki eteryczne mają jeszcze takie dodatkowe działanie. I olejek ylangowy to jest olejek, który łączy nas z wewnętrznym dzieckiem, czyli pomaga nam bardziej kierować się sercem, intuicją, sprzyja odczuwaniu dziecięcej radości i w ogóle doświadczaniu takiego pełnego zakresu emocji bez nadmiernego ich analizowania. Czyli bardziej tutaj w kierunku serca, intuicji <laughs> niż rozumu. Poza tym olejek ten pomaga uwolnić się od różnego rodzaju emocjonalnych traum, głównie takich właśnie tych z przeszłości, sprzyja emocjonalnemu uzdrowieniu i uwalnianiu stłumionych emocji, takich jak złość albo smutek. Czyli tutaj możemy jeszcze pogłębić troszeczkę właśnie to działanie emocjonalne i kierować się też tym. Natomiast jeżeli chodzi o to, w jaki sposób możemy używać tego olejku, no to oczywiście możemy go dyfuzować, rozpylać, łącząc z innymi olejkami. Możemy kilka kropli dodać do kąpieli. Możemy zrobić sobie przy pomocy tego olejku masaż, taki relaksujący, może też taki romantyczny, czyli ten olejek będzie bardzo pomocny w masażu przy różnego rodzaju dolegliwościach emocjonalnych. Możemy oczywiście stosować go jako dodatek do kosmetyków, czy do preparatów do pielęgnacji twarzy, czy włosów, bo tak jak powiedziałam, ma i na jedno, i na drugie fantastyczne oddziaływanie. No i oczywiście jest to jeszcze, wspomniałam na początku, olejek stosowany szeroko w perfumerii. Tutaj mogę <laughs> jako przykład podać, że jest składnikiem bardzo znanych perfum Chanel numer 5. Ja może nie jestem ich akurat <laughs> jakąś miłośniczką, natomiast myślę, że to jest taki symbol sam w sobie, dlatego akurat go tu wymieniam. Także Chanel numer 5 i z pewnością nie tylko. Dlatego jeżeli macie ochotę, macie ten olejek, macie ochotę zrobić sobie własne perfumy, to na pewno on będzie fantastycznym dodatkiem i fantastycznym elementem, który te perfumy uświetni. To jest taka nuta serca, czasem chyba też jest wymieniana jako nuta bazy. W każdym razie to jak najbardziej polecam. Można też sobie zrobić przy jego pomocy spray, na przykład taki do sypialni, połączyć czy z lawendą, czy jest mieszanka Serenity, czy może cedr. Właśnie taki wyciszający, uspokajający spray do sypialni. Także kochani, jeżeli macie ochotę wybrać się w zapachową podróż egzotyczną, słodką, kwiatową i afrodyzjakalną, to koniecznie sięgnijcie po ylang ylang.